18 września Soła Oświęcim rozegrała swoje kolejne ligowe spotkanie. Tym razem przeciwnikiem Solarzy była drużyna LKS-u Skidzin. Już w piątej minucie zapachniało bramką. Na szczęście dla gości piłka po strzale Rafała Makucha trafiła w słupek. Soła odpowiedziała 4 minuty później. Dośrodkowanie w pole karne, Jamróz z Jasińskim walczą o piłkę, ten pierwszy strzela, ale bardzo niecelnie. Chwilę później Rajman ładnie wrzuca w pole karne i Jasiński strzałem głową próbuje otworzyć wynik spotkania. 21 minuta, Jamróz z końca boiska do Jasińskiego, ale jego strzał pewnie łapie Kobylański. 6 minut później Skidzin mógł strzelić pierwszą bramkę w tym meczu. Okazja była wyborna, Łukasz Nowak jednak rewelacyjnie spisał się w konfrontacji sam na sam z Makuchem. Gospodarze próbowali ze stałych fragmentów gry, ale Nowak spisywał się świetnie. Kolejny rzut rożny i bliski zdobycia bramki samobójczej był Rafał Skrzypek. Po bezbramkowej pierwszej połowie, w drugiej pierwszą okazję do zdobycia bramki w 52 minucie miał Konrad Sporysz, ale i tym razem Nowak na posterunku. 55 minuta, Rajman rzut wolny, piłkę wybijają gospodarze, wraca do Rajmana, ponownie wrzuca i tym razem Jasiński głową wyprowadza Solarzy na prowadzenie. Mija minuta, Soła lewym skrzydłem, Jamróz do Rajmana, a ten ładnym lobem podwyższa na 2-0. 4 minuty później jest już 3-0. Soła z autu, strzela Jasiński, a dobitka Rajmana powoduje wybuch euforii wśród kibiców Soły. W 76 minucie przed szansą podwyższenia rezultatu staje Jasiński, ale piłka po jego strzale mija bramkę. Okrasą tego spotkania była niewątpliwie honorowa bramka zdobyta przez Dariusza Adamczyka, który przepięknym strzałem z dystansu ustalił wynik spotkania.
Na pewno nieważne, kto strzela. Dzisiaj najważniejsze było, żebyśmy ten mecz wygrali. Chcieliśmy za wszelką cenę odrobić, uważam, stratę ostatnio 2 punktów na własnym boisku. No i bardzo się cieszę, że dzisiaj pokazaliśmy charakter, no i wygraliśmy to spotkanie.
No kibice tak mówili, kiedy ten Grzesiu się odblokuje, no i dzisiaj w końcu przyszedł ten czas.
Tak jak mówię, no raczej kibice byli przyzwyczajeni, bo zawsze strzelam dosyć sporo tych bramek, z tym, że od początku sezonu praktycznie grałem na innej pozycji, grałem jako środkowy pomocnik, miałem troszeczkę inne założenia taktyczne, ale tak jak powiedziałem, dla mnie nie jest ważne, kto strzela bramki, ważne, żebyśmy wygrywali, żebyśmy dobrze grali.
A ostatnio taką szpicą był Bartek Jasiński, dzisiaj ty.
No, oczywiście Bartek jest w bardzo dobrej dyspozycji, bardzo dobrze mi się z nim współpracuje. No i tak jak mówię, strzelił bramkę dzisiaj po raz kolejny, zagrał też również dobry mecz i bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa.
No cóż tu dużo mówić, no bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa. Tak jak mówiłem, straciliśmy 3 punkty u siebie, musieliśmy gdzieś to odrabiać. Cieszę się, że tutaj odrobiliśmy te 3 punkty, no jesteśmy bardzo zadowoleni. To, co nie wpadło w pierwszej połowie, wpadło w drugiej połowie. Szybko strzelone 3 bramki pod rząd praktycznie, także no, jestem bardzo szczęśliwy.
No Skidzin, taka mocna drużyna w tym sezonie, troszeczkę tak rewelacyjnie zaczął, a wy u nich na wyjeździe 3-0, no ta bramka w końcówce.
To znaczy w pierwszej połowie Skidzin też miał swoje sytuacje, ten słupek, prawda, no było takich parę interwencji, ale no dobrze, żeśmy ich wypunktowali, no w drugiej połowie fajnie ta gra wyglądała i padły 3 bramki, no jestem naprawdę szczęśliwy.
Grzesiu Rajman się odblokował, rozmawialiśmy z nim przed chwilą.
No cieszę, że Grzesiu się odblokował, myślę, że Boruwa się też odblokuje i zaczniemy już strzelać bramki, prawda? Nie będziemy tracić, chociaż dzisiaj naprawdę strzał życia tutaj zawodnikowi wyszedł. 3-1, myślałem, że ten mecz chociaż będzie na 0, a nie udało się, ale ważne 3 punkty.
Dało się zauważyć, że w pewnym momencie zawężaliście grę. Jamróz schodził do środka, Jasiński, taka szpica oświęcimska ostatnio, był mało obsługiwany dzisiaj.
To znaczy Wojtek schodził do środka, jeżeli powiedzmy broniliśmy się, to musiał zejść do środka, prawda, zagasić ten środek, gdy atakowaliśmy, grał szeroko. Miałem paru zawodników też przeziębionych w tym tygodniu, także no Wojtek widać było, że 75. minuta i już całkowicie odpadł, Mika Bartłomiej również, także Jasiu czy się cofał, no Jasiu się cofał, bo też była też taka taktyka, prawda, nie może być tak, że napastnik atakuje sam czwórkę obrońców, gdyż się po prostu nabiega, nic z tego nie zrobi, prawda, a tak to wycofywaliśmy się, konterka i akcje z tego fajne wychodziły.
3-0, druga połowa, 10 minut do końca, trener Ciaka ze zmianami, mało było to 3-0?
<laughs> Czy trener, no trener chyba już przyzwyczaił, że te zmiany robi późno, czasami twierdzą niektórzy, że za późno, ale no ja no, można powiedzieć, że ja
To dla postrachu miało być 4-5-0, żeby się bali Soły przeciwnicy.
To znaczy, jak to mówię, jeżeli jest 3-0, trzeba dobić przeciwnika, żeby strzelić następny, prawda? Nie ukrywam, że mnie wystarczyło te 3-0, <laughs> bo to jest dobry wynik, ale powiem szczerze, że no czekaliśmy ze zmianami i ten, kto odpadał, to po prostu wchodził świeży i miał zrobić swoje.